Widzowie, słuchajcie, no stało się Peaky Blinders w World of Tanks. Genialny serial, świetna fabuła, bardzo fajny klimat. Kto oglądał, ten wie. Możecie sobie zobaczyć filmik. Event startuje właśnie dzisiaj. Nie, przepraszam, marca 20. Przepraszam. 20 marca startuje, ok? I będzie się kończył 31. Dzisiaj to ja to nagrywam. Macie tutaj wszystkich aktorów, którzy brali udział, przynajmniej tych głównych aktorów, którzy brali udział w serialu. Bardzo żałuję, że nie ma Hardiego.
It's not a good idea to look at Tommy Shelby the wrong way. I am emotional. I just don't know what emotion it is.
Ale cóż, niestety, niestety, moi widzowie.
Imply consequences without specific reference to physical harm.
Okej. Czyli tutaj mieliśmy przedsmak takiego voice actingu. Szkoda, że Hardiego nie ma, ale was na pewno zainteresuje czołg. Czyli nowy pojazd tuż przed wami, sygnowany właśnie, moi drodzy, czym? No oczywiście, że serialem Peaky Blinders. Więc zobaczymy, jak się spisuje ten pojazd, jak się tym szarem gra, czy jest warto tutaj o niego walczyć, czy może niekoniecznie. Przejdźmy do bitewek i zobaczmy, jak to śmiga. Pamiętajcie, kochani, o jednym, że czołg będzie z przepustki, którą będziecie musieli wykupić dodatkowo. Więc tutaj trzeba będzie wydać golda, żeby te wszystkie fanty stąd pozgarniać. Łatwo nie ma. Wargaming stwierdziło, że takim systemem będziemy się poruszać, dlatego prosiłbym was, żebyście mieli to na uwadze. A tak cała reszta, niedługo artykuł, prawdopodobnie już wyszedł, a ten materiał akurat potem, więc sprawdzajcie sobie na stronie, co jest Zobaczcie, jak to wygląda w garażu. Właśnie go sobie przygotowałem, jeszcze amunicji nie ruszałem. Pogadajmy chwilę o tym, jak ta maszyna się tutaj pod względem papieru spisuje. 390 na bombie. Czas przeładowania troszkę trwa, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi z tym magazynkiem. To sobie zostawimy za moment. Czas celowania 2,35, czyli jakoś super pod tym względem żyletowego działa. Może nie jest, bo ta staba być może tutaj niektórych będzie troszkę drażnić, ale to zaraz zobaczymy, bo rozrzut jest jak najbardziej ok. 2000 DPM-u ze względu na to, że jest to magazynek, te wartości wiadomo, że są zaniżone. Jeździmy całkiem ok. Mamy zasięg widzenia maksymalny ze zwykłą wentylacją i z tutaj dyrektywką na wentę i żarciem oczywiście. 40 maskowania z różowym, cichym układem. I tak sobie zagram pierwszą bitewkę, jeździmy 60 na godzinę, a tutaj macie moje polowe. To co? Wchodzimy do bitwy? Definitywnie tak.
I tak sobie pomyślałem, że ten czołg faktycznie może być skierowany do osób, które kochają Char Futura. Nagrywam to sekundę później, już jak wszystko nagrałem, wszystkie te gierki poszły i tak dalej, i tak dalej, to tak się zacząłem zastanawiać, kto będzie odbiorcą właśnie tego czarka z segmentu premium. No, definitywnie ludzie kochający, tak jak mówiłem sekundę temu, Char Futura. Jednak musicie zrozumieć, że ta platforma jest troszeczkę inna. Troszeczkę taka bardziej, wiecie, taka klanki, taka, nie wiem, jakby ważyła trochę więcej. W grze komputerowej troszeczkę taka bardziej jakby ociężała. Z kolei tutaj mamy 3 pechy, nie 4, też 390 na bombie. No i definitywnie ten czas pomiędzy strzałami robi cholerną różnicę właśnie na tej premce, więc być może niektórym z was będzie się jeszcze fajniej grało tym czołgiem niż Char Futurem. Jeżeli macie jakiekolwiek przemyślenia, też napiszcie w komentarzu, jak myślicie, który z tych czołgów jest lepszy. Oczywiście to jest premka, tam jest czołg specjalny, ale jednak mam wrażenie, że jest im najbliżej siebie. Tak, po przemyśleniach, jak już pograłem, ale zobaczycie to przed gierkami. Tak, dlatego napiszcie w komentarzu, który, oczywiście po obejrzeniu tych bitewek, który według was może być lepszym czołgiem w grze. Zobaczmy, jak ten magazynek działa. Czy w ogóle warto ten czołg brać i robić, bo pamiętajcie, że musicie kupić tę ulepszoną przepustkę, żeby w ogóle go dostać. Czyli Wargaming znowuż tutaj zamiast tych maratonów raczej idzie tak 50-50, no albo można powiedzieć, że zaczęło iść znowuż 50-50, bo umówmy się, było już kilka czołgów ostatnimi laty właśnie z takiego systemu jak ten, no a tych maratonów to tak jak na lekarstwo, więc sobie stwierdzili, że to będzie dla nich bardziej po prostu opłacalne. Podjadę sobie tu, nie wiem, czy chcę to robić, to jest mega ryzykowne, mogę mieć już spota, ale nie mam, więc git. Tam nic nie widzę, tam nic nie widzę. Nie wiem, czemu mój LCV akurat spotuje tamtą stronę. Stąd się dużo fajniej spota robi. A ja raczej tego widzieć nie będę. Zobaczcie, jak się rozjeżdża celownik. Ten rozjeżdżanie celownika podczas obrotu kadłubem prawdopodobnie będzie niektórych mega denerwować. Mnie delikatnie na pewno, ale do tego wszystkiego oczywiście można się przyzwyczaić. Pytanie brzmi, co ja teraz powinienem zrobić? W ogóle to dziwna runda nam się tutaj szykuje. Char Futur jedzie na jakoś ostro tutaj na hedziki. Squall przejeżdża sobie tędy. Ej, wiecie co? Ja to sobie skrócę. Okej, 2,5 sekundy w intraklipie. Tyle... Oj, przepraszam najmocniej. Tyle mam. No więc postaram się coś tutaj namieszać. Może jakaś pesteczka. Char Futura.
Albo ze dwie. Jakaś pestka w tego patriotę. Zaraz zobaczymy. Polaka nie dam, on jest dobrze ustawiony, nie chce się wychylić. Więc chyba na szarfuturka trzeba się przymierzyć. Dobra, jedna bomba. Druga bomba, ciekawe czy weszło. Nie widzę, ale strzelę. Okej. Jeżeli coś weszło poza tą jedną pestką, to fajnie. Dostałem disconnecta w pierwszej rundzie, co mi utrudniło nagrywki. Ale crashe tej gierki mam od jakiegoś czasu. Dostał tylko jedną, niestety. Działko wydaje się celne. Czy jest to najcelniejsze działo w World of Tanks? Absolutnie nie. Czy wystarczy do tego, żeby oddawać pewne pestki? Wydaje mi się, że tak. Tylko pamiętajcie, nie będziecie w stanie strzelać tym w ruchu, czyli wiecie, jakieś magiczne snapy, etc., i tak dalej, i tak dalej. To nie jest czołg do tego. Ty musicie stanąć, ustabilizować sobie działo i dopiero wtedy zacząć strzelać do przeciwnika. I to ma sens. W takim systemie jak najbardziej. Pamiętajmy, że tam jest jeszcze Jagdtiger, ale wiecie co, ja sobie to przeładuję, zrobię sobie crossa i po prostu wjadę po tego 50 TP, mając w głowie tego, że Jagdtiger gdzieś tam na mnie może czekać. Czekam, czekam, czekam. 5 sekund. Okej, ustabilizujmy działko. Nawet jak dostanę jakąś pechę, to trudno. Raz. Powiem, że on ładuje jeszcze. Ło, już miał pechę. Myślałem, że jeszcze chwilę będzie podładowywał. Ale okej. Dwie bomby dałem znowu. Nie czuję... Niepotrzebnie przeładowywałem, bo kurczę, jedzie tam L7 po tego Jagdtigera. Ło, nawet nie tylko Jagdtigera. Ładnie tam spotnął bratek. Ja mu tutaj będę dawać info, ile jeszcze mam przeładowania. I namierzę sobie Su. Może Su się już nie będzie ruszać. Czasami te tedeczki mają tak, że jak zajmą jedną pozycję, to już tam stoją. A wjadę sobie wyżej. Bardzo duży profil tego czołgu może powodować to, że będziecie dostawać mocne bomby, po prostu. Raz, dwa. Strzelam jedną pechę za drugą, specjalnie strzelałem, nie czekając, aż się działko skupi, bo chciałem zobaczyć rozrzut tej maszyny właśnie pomiędzy strzałami. No, powiem tak, nie jest to złe, ale nie chciałbym strzelać tyle z hitów. Chociaż w tym przypadku to i tak, i tak nie miało żadnej <laughs> różnicy. Wygraliśmy rundę, powinienem raczej tam podjechać, wiecie co? Nie będę strzelał do tego Jagdtigera, po prostu tam wjadę, L7 prawdopodobnie da mu 3 pechy, albo nie da żadnej, bo się wywalił, więc zostanie mi sam Jagdtiger. Pierwsza runda dość ciekawa. <clears throat> W sensie nie czuję problemów związanych ze strzelaniem, jeżeli nie strzelam snapów. To jest mega, mega ważne, mega istotne. Co do penki. 300 peny nie jest penetracją pozwalającą na penowanie wszystkiego. Tu się umówmy.
Ale są medy z lepszą penetracją na tym poziomie i są medziki z gorszą penetracją na tym poziomie, więc wszystko zależy już tylko i wyłącznie od waszych preferencji. A tu jeszcze jeden był? Co ty, ja nie wiedziałem, że jeszcze jeden. Ja myślałem, że ostatni chłop został. No, niespodzianka. Jak to mówią, surprise, surprise. No chyba po mnie, co? Ta. Ziomeczek po mnie, więc sobie odjadę. Jak nikt mu pestki jeszcze nie dał, to się po prostu schowam. Mam 11 sekund. Wątpię, że zrobię coś więcej, ale 3900 uskubałem. Czyli źle nie było. Całkiem okej. Dobra, lecimy sobie, kochani, z kolejną bitwą. W każdym razie, tutaj tej pechy raczej już nie dam. To może dam jedną, okej. On się chyba troszeczkę pomylił, zobaczcie. Chciał zjeżdżać i nagle przestał i przez to, gdyby ten chłop zjechał sobie na sam dół, nie miałby teraz takiego problemu, że musi iść grać bitewkę czymś innym. Się przestraszył i postanowił się cofnąć za kamyk zupełnie bez sensu. Duża maszyna, duży profit, jak mówię, więc będziecie musieli na to uważać. Z cichym układem 40 kamo dobijamy, mając kamuflaż na załodze. No ale tutaj te 1200 klipie daje radę. Co chcemy dalej zrobić, panowie i panie? Czy chcemy tutaj stać? Czy chcemy domykać tu? Jezus Maria, co tu? Dużo chateków tutaj zaczęło jeździć. Nie wiem, czy ma to większy sens. No ale pojechali. Poczekam aż na lorkę, aż coś może spotnie. Powiem, działo, jeżeli jest skupione na maksa, na pewno będzie przyjemne. Tak? Ale jak się będziecie ruszać, a nie daj Boże, nie tyle co wieżą, a kadłubem. Widzicie, ja się tylko delikatnie cofam. Ja tutaj delikatną cofkę dałem. O, traczek. Dla teamku zagrałem, ok? 420, fajnie, że to siadło. Szkoda, że ta pierwsza pestka bez damage'u. Myślałem, że to akurat może z dymkiem wejść. Ale się nie udało. Więc ta lorka tutaj bardzo dużo spotnęła i bardzo dużo informacji nam dała. Tylko gra się zaraz będzie kończyć. No, witamy w speedrunach WOTA. Ja czekam jeszcze z jedną pestką. To nie wiem, czy to nie jest błąd, wiecie? Jestem bardzo zachłanny na tę jedną pechę, a powinienem prawdopodobnie wziąć i przeładować. Tym bardziej, że właśnie chłop stoi w taki sposób, <laughs> nie, że do niego dostępu nie ma. No i kończy nam się tutaj już zabawa powolutku. Smutne? No, World of Tanks dzisiejszych czasów. Ale to jeździ. W sensie szybko się rozpędza do takich prędkości, gdzie czujesz, że nie jesteś mułem i że nie grasz tutaj jakąś bardzo usowiałą maszyną. Ale też nie jest to zbyt zrywny Magic. Niestety załadowały mi się hity, więc trudno. O. A to mój spocik? Niestety też nie.
Bratku, idź do garażu. Pojedziemy sobie po te resztki, T30 i Lisa. I jeszcze gdzieś tam STRV. Do tego dojadę na pewno. Pytanie brzmi, czy zrobię uszkodzenia jakiekolwiek. O, albo i nie zrobię, albo i nie dojadę. T30 na wychyleniu. Dostała za 1000 od lata i od STRV. A ja muszę grzać, no to jest taka runda z tych szybszych, z tych takich mało przyjemnych. A po prostu muszę, jedyne co muszę zrobić, widzowie, to w to wjechać, to tyle. Wjechać, stanąć, wymierzyć, dać bombę. Z góry mówię, że ten czołg nie będzie odbijał raczej nic. Więc jeżeli się nastawiacie na odbijanko, to możecie przestać. Bomba w buraskę, super. Aż kusi, żeby to strzelić, ale tego zrobić nie mogę. Fajne opuszczanie? Jak najbardziej. Niestety nie udało mi się zrobić tej ostatniej pestki, ale już próbowałem tutaj grać na chama, żeby to wynieść. No 2200 i 500 asysty w takiej rundzie. Szału nie było, ale uwierzcie mi, nikt z tej drużyny uszkodzeń nie zrobił. Mamy wynik 13-2, bardzo szybka runda, więc to bolało. Mało tego, kochani, byłem pierwszy w teamie, ok? Byłem pierwszy w teamie, więc słuchajcie, tak jak mówiłem, nikt z tej drużynki damage'a nie zrobił, bo runda była zbyt szybka. Panowie i panie, rzuciło 10. poziomy. Jest lajcik na dziewiątce, na dyszce bez lajta. Wiecie co, ja chyba sobie podjadę po prostu tutaj, gdzieś tutaj. Będę próbował coś postrzelać. Czy się uda, czy nie, zobaczymy. 40 kamu mam. To też nie jest jakaś niesamowita wartość, mając cichy układ. No ale to jest kobyła, zobaczcie. Ten czołg jest dość dużych gabarytów. 248 na podstawie, jeżeli chodzi o APCR-ki. Jak na premkę? Wydaje mi się, że całkiem okej. Wiecie, 50 czy Patton, etc., etc. Takie czołgi no mają tej penetracji mniej, więc tutaj może nie powinienem się krzywić i zbyt negatywnie się wypowiadać się na temat wartości tej peny. Możesz sobie powalić drzewko ekstra. Ciekawe, jaki to ma wsteczny. Oho, nie dojechałem nawet do krzaczka. Niepotrzebnie to strzeliłem. Trochę taka paniczna pestka. Weźcie te kobry z tej gry, co? Nienawidzę tego czołgu. No nie... Za 600 dostałem od kobry. Na samym starcie rundy. No XD. No i smuteczek się zarysował na mojej twarzy, widzowie. Nie mogę tutaj grać, bo mnie rozwali. I się zastanawiam, co robić. Ta pecha od kobry na pewno bolała. A raczej w tym miejscu też sobie za dużo nie pogram.
Więc wiecie, co zrobię? Zrobię sobie rotkę. Bo i tak, i tak. Na zamku również sensu grać nie ma. To zagramy sobie na to. O, to będzie dobry plan. Ewentualnie możemy spróbować wyjąć Ru. Ru strasznie się tutaj panoszy, nie wiem, czy widzicie. Tylko jest jeden problem. Ja go nie wyjmę, jeżeli chodzi o mój magazynek. A mam inny problem. Jak mnie zacznie przebijać, to będzie źle. Dobra, jedna pecha jest na przeładowanku. Druga pecha. Trzecia pecha. Super. Powiem szczerze, że do takich akcji wjazdowych 1200 uszkodzeń czuć. A ja nie wiem, czy ty możesz strzelić do czegoś innego, ziomek, a nie do mnie? Bo on próbował mnie wcześniej wyjąć i zauważyłem, że chyba spodobał mu się nowy czołg. <laughs> Chyba nowy czołg przyciąga uwagę niektórych graczy i to bardzo. I też ciekawą pozycję artą zajął, co? A jak powalę sobie drzewko, czy on tutaj da blinda tą artą, czy nie? Odjadę stąd oczywiście, żeby nie dostać tuby niepotrzebnej. No ale widzieliście to. Wjazd w Ru, 1200 uszkodzeń zrobione. Tam jest gdzieś Pepek wraz z kolegami. Ja się zastanawiam, co mamy robić z tymi HP, które mi zostały. Czy ja powinienem jakoś skrócić dystans? To jest dobre pytanie. Czy może przejechać sobie na szeroko i zagrać już stąd? No tylko trzeba mieć w głowie tego Udesa, który sobie gdzieś tam szalał pod zamkiem. No i uważać na 140 muszę. Dobrze. To sobie przejedźmy. Ale drewnianie kamera chodzi, co? Chyba nie mam tutaj włączonej tej opcji tego płynnego odzoomowania. Aż się odzwyczaiłem od tego, w jaki drewniany sposób schodkowo ta kamera przeskakiwała. Ciekawe, czemu się ta opcja wyłączyła. Dobra. Trzy pechy. Gdzieś bym zainwestował te trzy pechy, słuchajcie. Nie ma o czym gadać, na pewno nie w pobliżu 430, żeby mnie nie rozlało, tutaj muszę uważać. Mojsien gdzieś tam na redline. Bacik, okej. No nie czuję się komfortowo grając na 300 HP. Ogólnie mam 1650 hapsa, czyli ani to nie jest jakoś super, ani to nie jest jakoś tragicznie. Zobaczcie, no Leo PT ma o 50 HP więcej. A jakbym sobie przeładował na hity? Być może ten Mojsien się spotnie i te hity będą mega potrzebne. Mordor im padł. A ja chciałbym coś zrobić, tylko nie za bardzo jest gdzie i jest jak. No wjechać tutaj nie mogę, umówmy się. DBV stąd uciekł, pojechał już sobie na redline. Więc ja muszę czekać. Muszę czekać na dogodny moment do tego, żeby sobie te pechy porobić. Absolutnie nie będę się tutaj wychylał.
To byłoby mega głupie. Za to DBV-ek jak najbardziej chętnie. Aha, no ta. Dobra, wychylam się, wywalony mam. No i zostaje mi jedna pecha. Powinienem raczej czekać na mój siena, nie powinienem tutaj robić takich akcji, bo zobaczcie, chłop się spotuje i pewnie jest do mnie bokiem, co? No, klasyczek. <laughs> Karamba. Gierko komputerowa, czemuś ty mi to zrobiła? Na spocie? Na razie go chyba olewamy, co? A jest udesik. Jedna. Druga. Akurat nie w tego, co chciałem. A trzecia odbita. Dobra, ale 3000 zrobione. Takie gry jedna za drugą. Nic specjalnego w sumie. Ani jakoś się nie jaram tym czołgiem przesadnie, ani on mi się jakoś tak bardzo nie podoba, ani mnie nie ziębi. Ja mam wrażenie, że to jest taka jedna z maszyn, które sobie mogą być, ale nie widzę większego zastosowania, w sensie dla mnie personalnie. Jeżeli ktoś lubi takie magazynki francuskie i jest wielkim fanem, no to pewnie będzie się podobać. Czy dla mnie to jest jakieś super, nie wiem. Ale zagram jeszcze jedną grę. Ten czołg w ogóle ma 12 stopni opuszczania, co jest mega przyjemne. To warto też dodać. Jeszcze jedna. Podjadę sobie na półeczkę, słuchajcie. Przynajmniej spróbuję zacząć sobie z tej półki. Nie zacznę z góry, nie zacznę sobie stąd. Zacznę sobie jak typowy snajper. Bo mam Elcivena, który będzie to wszystko ładnie spotował, więc szkoda tego nie wykorzystać, gdyby była ku temu jakaś okazja. Chociaż z góry mam takie wrażenie, że byłoby lepiej. Jednak. Może wyjdzie. Słuchajcie, może się uda. Oczywiście tam wszystkich czołgów przejeżdżających złapać nie złapię, ale skontrowanie lighta już będzie możliwe. Szybkie pechy. Raz, dwa, więc super. I tutaj półeczka snajperska 3. Po wieży Szarfutura. Nigdy nie po tym kadłubie, bo on jest mega strollowany. No i zobaczcie, to trzy pechy zrobione. Jednak mój Elc Even też za to dostał ostre wciry. Widziałem tam jeszcze gdzieś Kari snajpiące. Okej. Czy on się będzie wychylał? Prawdopodobnie tym te LT432 zaraz będzie próbował grać sobie z tego krzaczka. A mój Elc fajnie, że wrócił. I pytanie brzmi, to jest właśnie problem, mam takie wrażenie tej maszyny. Czy warto jest blindować? No na pewno nie w takim systemie jak ten, czyli gdy chłop jest schowany. Bo jestem jedną pestkę i znowuż będę musiał czekać nie wiadomo ile, żeby kolejne przeładować. Strzelę to raz, fajnie, że to weszło. On się powinien cofnąć, nie?
I po co? Wiedziałem, że on się musi cofnąć, bo on nie może do nich grać frontalnie. I po co ja to strzeliłem, no? Głupie to było. Jak but jestem głupi. Doskonale wiedziałem, że on się musi cofnąć, ale bałem się, że ktoś mu da tubę po prostu szybciej niż ja. Wiecie, zachłanność, chytry traci dwa razy, jak to mówią. Snajperska buraska też ciekawy przypadek. Na Mordor jechać nie ma sensu. Najlepiej byłoby to sobie zrotować tędy rym cyk cyk i ewentualnie powyjmować te maszyny, które jeszcze gdzieś tam snajpią. No chyba że chcemy pojechać na Mordor. A co mi tam? Dodajmy odrobinę szaleństwa do tych gierek. Ale mam wrażenie, że jak tam wjadę, to się stanie ze mną dokładnie to samo, co z Su. O! A co on tu robi? Dostanę dwie od Buraski? Być może. Raz. Dwa. Trzeciej już nie dam. Szkoda. Skorpiona też nie dam, więc szybkie przeładowanie. Słuchajcie, tutaj nie ma co zwlekać ze strzeleniem tej jednej pestki, bla, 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 bla. Robimy przeładowanko i będziemy wjeżdżać w te chateczki. Oni mają bardzo duże zgrupowanie tych czołgów, ale nie robią jakiejkolwiek presji. Oni tam po prostu stoją i sobie czekają. Zupełnie bez sensu. Więc ten magazynek tych trzech pestek naprawdę przyjemny, bardzo fajny. Można sobie go wykorzystać, a ja chyba nawet nie muszę, słuchajcie, wiecie co, jechać na Mordor. Chcecie zobaczyć, jak to snajpi? Ogólnie bym takich pestek nie strzelał na tym etapie gry, nie? Ogólnie takich pestek bym nie strzelał, ale zobaczcie, jak ten celownik wygląda. No, wygląda niby dobrze. Wygląda niby dobrze, ale wiecie, tutaj znowuż te pikselki. To raczej szans nie ma na powodzenie. No, straciłem trochę damage'a. Nieważne, nieistotne, słuchajcie. Chciałem zobaczyć, jak to sobie strzela. Czy zagrać to od dołu? Definitywnie od dołu, jak już. Od góry blokuje mi dostęp Skoda. No najlepiej było po prostu przejechać naokoło. Tak już tego nie będziemy robić. Będziemy sobie szukać uszkodzeń tutaj. Zobaczmy, jak Char Murat się spisuje w graniu na blisko. Chciałby pan strzelić na tym T95? Może ktoś przyjąć? Dzięki. Bardzo milusio. Toro, pojedynek magazynków, słuchajcie. Raz. Dwa. Toro przegrał jakby co. Char Murat lepszy. Zostaw. No ta penka, bezproblemowe przebijanie na hitach, nie? 300 peny, jest spoko. I słuchajcie, tak podsumowując, no 4 gry, Czy to jest czołg, który zmieni oblicze World of Tanks i oblicze premek? Nie. To jest po prostu zwykły magazynek, który nie ma nic szalonego do zaoferowania. To nie będzie buraska na 9. poziomie, etc., etc. Moim zdaniem nie. Jest to kolejny dodatek do gierki, który ma sprawić, że kupicie przepustkę, że będziecie mieć kolejny czołg w kolekcji. I to by było tak naprawdę na tyle. Dzięki za uwagę. Dajcie znać, czy będziecie robić tego Battle Passa, czy może nie. Albo raczej ten kolejny chapter, przepustkę, wiecie. No, o co chodzi.